Witam serdecznie wszystkie zodiakalne byki na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie czerwcowe. Czerwiec to miesiąc przejścia, przejścia między wiosną a latem, między umysłem a sercem. Rozpoczniemy go pod wpływem Merkurego i nowiu w Bliźniętach, co będzie sprzyjać komunikacji, nauce, rozmowom i świeżej perspektywie. To dobry czas, by otworzyć się na nowe myśli i nowe kontakty. W drugiej połowie miesiąca Mars wchodzący do Lwa doda nam, doda nam odwagi do działania, a przesilenie wiosenne, a przesilenie letnie i Słońce w Raku skieruje naszą uwagę bardziej do wewnątrz, a na nasz dom, na nasze emocje i sprawy sercowe. Zwieńczeniem tego miesiąca będzie pełnia w Koziorożcu, która przyniesie nam konkretne wnioski na temat tego, co wymaga struktury, co wymaga dojrzałości, a co być może pożegnania. Zobaczmy więc, kochani, jakie przesłania przygotowały dla Was karty, jaka będzie Wasza energia, z jaką energią wejdziecie w czerwiec, moje drogie byki. Jaka będzie energia miesiąca, czyli ten klimat, który będzie Wam towarzyszył. Co będzie głównym celem, gdzie najlepiej skierować Waszą uwagę, Waszą energię. Co będzie wyzwaniem, jakie przeszkody, co tu może Was zatrzymać a, lub być może wytrącić z równowagi. Co się uda, co może przynieść Wam tutaj radość albo postęp. Czego należy unikać, albo co może tu okazać się jakąś taką iluzją, albo utratą energii nawet. Na co się otworzyć, co tu warto wpuścić do swojego życia. Co będzie Wam sprzyjać z zewnątrz a, lub wewnątrz, wewnętrzne wsparcie. Pięknie. No i oczywiście karta rada, taka esencja, mądrość na ten czas, a, na czerwiec. Zachęcam też, kochani, do zajrzenia do swojego znaku księżycowego i ascendentu. Czasami to właśnie one lepiej pokazują no, tą aktualną sytuację. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, no i zaczynamy.
Kochani, czerwiec dla byka przynosi taką energię delikatnego przebudzenia Waszych emocji, a, połączoną trochę z taką gotowością do działania. To miesiąc, w którym no może tutaj coś puścicie, coś tutaj się może podomyka, coś, jakieś no, sprawy, które no, należy domknąć, tak? Coś tu może dojrzeć, albo Wy do czegoś dojrzejecie. A jednocześnie może tutaj no, stanąć zupełnie coś, coś nowego przed Wami. Ale zanim wejdziecie tutaj w ten pełen ruch, tak, potrzebujecie takiej chwileczki, chwileczki jakiejś uważności, żeby zrozumieć, co tu naprawdę, kochani, się dzieje i co Wy czujecie. Na samym początku czerwca pojawia się tutaj energia pazia pucharów. To jest taka energia bardzo, bardzo subtelna, emocjonalna, może taka właśnie lekka niepewność. Możecie mieć wrażenie, że wasze serce może jest bardziej wrażliwe niż, niż normalnie, niż zwykle. Tutaj może coś, nie wiem, porusza się szybciej niż wy jesteście na to gotowi. Może właśnie jesteście bardziej emocjonalni, łatwiej, nie wiem, jest wam, no, uronić łezkę. Niespodziewanie, nie wiadomo, nie wiadomo skąd. Um, ale może po prostu też y, potrzebujecie bliskości. To jest taki moment, w którym uczucia próbują się tutaj przebić przez taką skorupkę rozsądku. Także otwórzcie się, dajcie, dajcie temu, dajcie temu przestrzeń, żeby to się mogło rozwijać. Główną energią miesiąca jest karta świata. Świat symbolizuje no, zakończenia, zakończenia jakichś ważnych cyklów. To jest też karta spełnienia. No i oczywiście gotowości, tak, na nowy etap, na otwarcie się na coś nowego. Niektórzy z Was być może podomykali jakieś ważne, jakieś ważne projekty, mogło być to coś z pracą, jakieś ważne etapy w waszym, w waszym życiu. Coś, no to jest też takie dojrzałość emocjonalna, otwarcie się na właśnie jaką, jakieś nowe strefy. Być może jesteście otwarci na nowe związki, podomykaliście jakieś stare sprawy. Stoicie tutaj na pewno na progu czegoś większego, czegoś nowego, nowe możliwości, tak jak mówię, zakończyliście ważne procesy, czy to w relacji, czy w pracy, czy właśnie jakieś wewnętrzne. To może być też taki moment, no właśnie, gdzie, gdzie po prostu dojrzewacie do zmian, do wprowadzenia tych zmian w wasze życie codzienne. Ale zanim wskoczycie tutaj, tak, w ten nowy rozdział, otworzycie, to jest taka fajna energia poczucia dumy, pogratulowania sobie, no też i celebracji, świętowania, ucztowania.
No, zanim domkniecie te ostatnie, ten ostatni rozdział, tak? Celem miesiąca, celem czerwca jest na pewno tutaj ruch i komunikacja. Um, ósemka buławy zawsze, zawsze symbolizuje ruch, energię, przepływ informacji. Także to będzie miesiąc, gdzie rzeczy tutaj mogą nabrać no, pędu. Możecie, możecie to po prostu być wy, zaczniecie tutaj działać trochę szybciej, a może będzie Wam łatwiej podejmować tutaj no, jakieś decyzje. Może tutaj też szykować się, mogą się szykować podróże, spotkania, spotkania ze znajomymi. Może pojawić się jakaś właśnie okazja taka, na którą czekaliście już od jakiegoś czasu. W każdym razie energia w czerwcu będzie szła do przodu, tak? Tutaj będzie się działo. To ta karta też mówi oczywiście, żebyście nie zwlekali, tak? Jeżeli macie coś do powiedzenia, do oznajmienia, to nie bójcie się, idźcie z tą energią. A na pewno czerwiec będzie dla Was no, bardzo taki ruchliwy. Co będzie wyzwaniem? Król Monet. Król Monet mówi o stabilności. I tak, to jest Wasza energia, ale tu właśnie może, może pojawić się jakieś napięcie. Być może niektórzy z Was, niektóre byki trzymają się zbyt kurczowo właśnie tego, co jest Wam znane, co, no, gdzie czujecie się po prostu dobrze w domu, tak? I to właśnie poczucie bezpieczeństwa, no, może w jakimś wypadku właśnie ograniczać Waszą wolność. Także może tutaj będzie warto się, nie wiem, zastanowić. Um, tutaj może też przejawiać się właśnie jako no, lęk przed zmianą, tak? Ponieważ tutaj coś kończycie, może właśnie będą jakieś decyzje, może pojawić się właśnie jakiś taki lęk, jak to będzie. No, albo też nawet i opór przed podjęciem jakichś ryzykownych decyzji. Ale pamiętajcie, bezpiecznie nie zawsze, bezpieczeństwo nie zawsze jest właściwe, tak? Czasami no, warto jest coś w życiu zaryzykować. Kochani, co Wam się uda, co Wam się powiedzie? Wewnętrzne, arcykapłanka mówi tutaj o takim wewnętrznym połączeniu, o intuicji. Wasza mądrość wewnętrzna będzie Was tutaj właśnie prowadzić, więc jeżeli macie jakieś no, pytania, to tak naprawdę znajdziecie je we wnętrzu siebie. Niektórzy z Was mogą mieć jakieś prorocze sny, możecie mieć po prostu jakieś przeczucia, To mogą być jakieś takie mocniejsze impulsy też emocjonalne. To jest dobry też czas, żeby się otworzyć właśnie na jakiś taki rozwój duchowy i może o tym mówi tutaj ta karta świata. Może jesteście po prostu gotowi na jakiś taki następny etap, jeżeli chodzi o wasz rozwój duchowy. Może zaczniecie tutaj, kochani, medytować, może zaczniecie pisać dzienniczki, może wrócicie w ogóle do czegoś, co być może w przeszłości karmiło waszą, waszą duszę, a być może no, odstawiliście. Także mm, dobry czas, kochani, właśnie na, na medytację, na połączenie się z waszą duchowością, zagłębienie się w tą waszą, w tą waszą mądrość. Kochani, czego unikać? Królowa Mieczy w tej pozycji to jest taka energia chłodu, chłodu, izolacji, no być może właśnie nadmiernego kontrolowania wszystkiego, ale rozumem, tak? Jeśli w czerwcu będziecie tutaj zbyt sztywni, zbyt zamknięci, to, to jest taka racjonalność ponad serce. Możecie tutaj stracić coś ważnego, tak? Może, albo kogoś ważnego. Tutaj może właśnie chodzić o relacje. Być może ktoś, kto jest y, albo Wam bliski, albo wokół Was, potrzebuje, no będzie potrzebował w czerwcu właśnie Waszego ciepła, y, Waszego serca, a nie tylko Waszej logiki. Może tu być właśnie potrzeba jakichś większych emocji, dlatego o tym mówi ten paź, żebyście się y, no, otwarli. Dobrze, co, na co otworzyć się tutaj, kochani? Siódemka pucharów. Siódemka pucharów mówi o marzeniach, mówi o marzeniach, o wizjach, o wyborach. Choć ta karta często bywa tak postrzegana jako troszeczkę może chaotyczna. Tutaj w tej, w tej pozycji prosi Was o to, abyście nie zamykali się właśnie na nowe możliwości. Zamiast mówić sobie może no, na poziomie wewnętrznym, że coś jest nierealne albo coś jest może iluzyjne, zapytajcie, um, co to jest tak dokładnie i co, czego Wy chcecie. Ta karta może, nie wiem, przywrócić do Was jakiś pomysł z przeszłości. Możecie tutaj właśnie coś zobaczyć, że coś, co kiedyś może właśnie było marzeniem, być może na, na dzień dzisiejszy, być może w czerwcu, być może po tym przejściu no, do tej, do tego nowego okresu, to coś może być właśnie realne. Możecie sobie po prostu no, wrócić do tego projektu. Kochani, co będzie Wam sprzyjać? Czwórka buław, czyli Wasz dom, Wasz dom, ta energia stabilności, jakaś wspólnota, Małe celebracje, kochani, grupa waszych bliskich przyjaciół, znajomych, no czy po prostu najbliższych, tak? To może być tutaj, nie wiem, możecie mieć po prostu okazję w tym miesiącu do, do świętowania, do celebrowania. I to Wam da takie poczucie bezpieczeństwa też. Będziecie po prostu wśród, wśród swojej, wśród ludzi, którzy wibrują no, na takiej, na takich samych, na takich samych falach jak Wy. To Was będzie tutaj wspierać. I to Wam będzie dawać raczej satysfakcję, tak? Także szukajcie, szukajcie zadowolenia w tym. Nie odmawiajcie tutaj na pewno żadnych zaproszeń a na jakieś spotkania. Na poziomie codziennym to może być, no nie wiem, możecie też, kochani, koncentrować się po prostu na, na Waszej najbliższej przestrzeni domowej, tak? Może tutaj zdecydujecie się, nie wiem, na jakieś ulepszanie, jakiś mały remont, yy, może odmalowanie czegoś, może to Wy będziecie tutaj zapraszać znajomych, yy, spotkania yy, z jakimiś osobami, których dawno może nie widzieliście, yy, a dla niektórych może ta karta też mówić o no, yy, wspólnym zamieszkaniu yy, z Waszym partnerem, jeżeli do tej pory yy, no, nie mieszkacie razem. Kochani, jaka jest rada? Jaka jest rada, jaka jest taka ogólna, ogólne przesłanie dla Was, abyście ruszali naprzód. Nawet jeżeli nie czujecie, że jesteście tak na sto procent gotowi, a to tutaj jest czas właśnie, żeby iść w drogę, ruszyć naprzód. To nie jest, czerwiec nie będzie miesiącem, kiedy powinniście tutaj czekać na jakiś taki perfekcyjny moment, idealny moment. Tutaj raczej te karty mówią, abyście polegali na waszej własnej determinacji, wsłuchali się tutaj przez tą intuicję w to, co was woła, tak? I no i co do was idzie. Jeśli coś was tutaj trzyma, to zostawcie to za sobą. Czasami największa moc rodzi właśnie się w ruchu, a tutaj jest dużo akcji, a nie właśnie w jakiejś takiej analizie. Ogólnie, ogólnie czerwiec dla Was jest takim momentem, w którym wchodzicie po prostu na nowy poziom Waszej takiej osobistej gry. Być może jeszcze jesteście tutaj lekko rozkojarzeni troszeczkę, może troszeczkę niepewni, ale już tutaj zbliżacie się do czego, coś do Was się zbliża. No i oczywiście będzie ważne tutaj, żebyście połączyli się ze swoim, ze swoim serduszkiem i dopuścili, kochani, te marzenia, tak, wasze marzenia i wsłuchali się w waszą intuicję. No i właśnie wtedy, kochani, ruszyli, ruszyli naprzód. Dla niektórych to może być miesiąc bardzo taki przełomowy, jeżeli oczywiście y, pozwolicie sobie na to, no i oczywiście zrozumiecie drogę, którą chcecie podążać.
Dobrze, wyciągnijmy wyrocznię słońca. Co ma Wam do przekazania? Co ma Wam do przekazania wyrocznia słońca? Tak, żeby się upewnić. Popatrzcie, oczekujcie nieoczekiwanych rzeczy. No ja myślę, że ona tutaj fajnie działa z tą, z tą naszą ósemką buław, tak? Tutaj możecie dostawać właśnie jakieś informacje, no, podejmowanie decyzji, może właśnie jakieś nieoczekiwane wyjazdy, jakieś oferty na podróże, na wycieczki, nawet i na delegacje. Także oczekujcie nieoczekiwanego. I jeżeli macie osobiste pytania, to tradycyjnie wybierzemy z wyroczni anielskiej odpowiedź na nie. Jaka jest odpowiedź na pytanie dla byka? Wasze pierwsze pytanie. Szukajcie znaków, znaków na niebie, znaków na ziemi, coś, co ma dla Was jakieś takie głębsze duchowe znaczenie. I odpowiedź na pytanie drugie. Patrzcie, akcja, do akcji, tak jak ta karta Rydwanu. Dziękuję Wam z całego serca, moje drogie byki, za obecność na tym czytaniu. Mam nadzieję, że chociaż jedna myśl lub jedna karta lub jedna energia, którą dziś poczuliście, wniesie coś, coś dobrego do Waszego no, czasu w czerwcu. A jeżeli przesłanie do Was przemówiło, zostawcie proszę łapkę w górę, komentarz lub udostępnijcie film komuś, komu może się przydać. To naprawdę wspiera rozwój kanału i pozwala mi dalej tworzyć. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Ściskam Was bardzo gorąco i życzę pięknego, świadomego czerwca. Pa, pa, kochani.